W dzisiejszym materiale wideo prezentujemy ręczną zgrzewarkę dedykowaną do pojemniczków zamykanych aluminiową platynką. To wysokiej jakości urządzenie produkowane w Unii Europejskiej. Przygotowaliśmy dla naszych klientów kompleksowe rozwiązanie, więc temperatura zgrzewu dostosowana jest do pojemniczków i platynek dostępnych w naszym sklepie. Czas zgrzewania wynosi około jednej do dwóch sekund. Dodatkowe elementy przytrzymujące platynkę zapobiegają przemieszczaniu się platynki podczas wsuwania pod element zgrzewający. Wydajność urządzenia to aż do dwustu pięćdziesięciu zamknięć na godzinę. Standardowa średnica zgrzewanych kubków to dziewięćdziesiąt pięć milimetrów. Istnieje możliwość dostosowania do innych średnic za dopłatą. W ofercie mamy również wysokiej jakości jednorazowe pojemniczki przystosowane do zgrzewu platynkami z naszej oferty. Doskonałe są do jogurtów, kefirów, deserków, śmietany, ale też mleka czy serwatki. Hermetyczne zgrzanie zdecydowanie przedłuża czas zdatności do spożycia produktu, ułatwia transport i magazynowanie oraz wpływa pozytywnie na estetykę i zadowolenie klienta końcowego. Pojemniczki produkowane są z wysokiej jakości atestowanego tworzywa, dostępne w opakowaniach po pięćdziesiąt sztuk. Do kompletu oferujemy platynkę wykonaną z folii aluminiowej z powłoką termozgrzewalną. Platynki certyfikowane są do bezpośredniego kontaktu z żywnością. Platynki te idealnie współpracują z pojemniczkami i zgrzewarką z naszej oferty. Doskonale trzymają i z odpowiednim oporem odchodzą przy otwieraniu pojemniczka. W procesie produkcyjnym platynek nie używa się bisfenolu A oraz ftalanów. Oferujemy Państwu również indywidualny projekt etykiety oraz możliwość druku etykiet na profesjonalnych drukarkach. Końcowy produkt będzie wyglądał elegancko oraz profesjonalnie. To pozwoli wyróżnić się Państwa produktom na tle konkurencji. Estetycznie zapakowany produkt jest zdecydowanie chętniej kupowany, a jego cena może być wyższa. Zachęcamy Państwa do współpracy. Z chęcią odpowiemy na wszystkie pytania oraz doradzimy w kwestii doboru opakowań, ale i nie tylko.